I przybyłem. Przybyłem, przywiozłem, idę zdać. Znaczy zdać, idę przekazać i zobaczymy, jakie dalsze losy będą tego, co znajduje się w tym pudełku. No to jest ciekawa sprawa. Mam nadzieję, że tym razem też będzie fajnie. Przede wszystkim zakończy się to e, jakimiś ciekawymi badaniami tego, co jest w tym pudełku oraz tego, oraz miejsca, gdzie to, co w tym pudełku jest, się znajdowało. Do zobaczenia! Przy yerbie. O skarbach. Jak wiecie, dostaję bardzo dużo różnych ciekawych informacji oraz zgłoszeń o ciekawych znaleziskach. Niestety nie jestem w stanie się wszystkim zająć, ale na ile mogę, to działam. Dlaczego ludzie zgłaszają między innymi do mnie znaleziska, a nie zgodnie z prawem do urzędów? Sprawa jest prosta. Po pierwsze, prawo, na podstawie którego można z takiego odkrywcy uczynić przestępcę, a po drugie jest zbyt wielu ludzi w urzędach czy ludzi w służbach, którzy mają wewnętrzną potrzebę robienia z pasjonatów przestępców. Co zresztą widać dość często w mediach. No ale nie dziś o tym odcinek. Dziś o tym nietypowym znalezisku poszukiwacza. Zatem w skrócie. Poszukiwacz szukał przedmiotów bardziej współczesnych, którym bardzo daleko do zabytków. Poszukując wykrywaczem metali, przez przypadek odkrył srebrne rzymskie denary mające prawie dwa tysiące lat. Znalazł ich kilkanaście sztuk w bliskiej odległości od siebie, leżące prawie na wierzchu. Uznał, że takie przedmioty powinny trafić w ręce naukowców, by docelowo trafić do muzeum. No ale miał obawy, jak to teraz wszystko zrobić. Zatem zgłosił się do mnie. Po moim artykule na blogu zachęcającym do zgłaszania zabytków in situ dostałem bardzo dużo wiadomości. Link do tego artykułu znajdziecie w opisie. Temat mnie o tyle zainteresował, że odkrycia poszukiwacz dokonał w rejonie Katowic, w tak bardzo zmienionym przez ciężki przemysł terenie. Patrząc na skany laserowe okolicy, widać, iż teren jest bardzo mocno przekształcony przez przemysł, a miejsce, gdzie trafił ten skarb, jakimś cudem się ostało nienaruszone. Zatem postanowiłem, że biorę się za temat. Z czasem okazało się, że jak zawsze nic nie jest proste. Problemem było ustalenie właściciela gruntu. Niby grunt państwowy, ale nikt nie wiedział pod czyim zarządem. Niby wszystkie urzędy odsyłają do jakiejś spółki, która jak się okazuje już dawno nie istnieje. W każdym bądź razie poszukiwacz przekazał mi owe monety, które przekazałem do W K Z w Katowicach. Sprawą zainteresował się archeolog z Muzeum Śląskiego, który akurat zajmuje się tematyką Rzymu na terenie Śląska. No, tym samym dołączył kolejny pasjonat, a to bardzo lubię. Minęła godzina od przekazania wojewódzkiemu konserwatorowi zabytków przedmiotów. Co, gołąb?
Coś mu się stało? O, jakiś zmęczony, z obrączką chyba. Cześć, gołąbek. Ale ten ma jakiś czujników, ale tu jest komarów. Szkoda, że nie mogę numerów zobaczyć. Nie wiem, czy się powinno się chwytać tak gołąbku. Zaraz się coś zje. I tutaj gdzieś w tym miejscu miało miejsce odkrycie tych denarów rzymskich, o których dzisiaj wam robię odcinek. Byłem tutaj z jakiś miesiąc temu, jak dobrze pamiętam. Może nie cały. Zostało mi miejsce wskazane, gdzie one być powinny, gdzie się znajdowały, gdzie zostały znalezione. Dobra, już, już widzę. Aha, dobra, okej. To było tutaj gdzieś. Dobra, czyli jesteśmy na miejscu. A tutaj poszukiwacz, który poszukiwał przedmiotów wojennych, znalazł monety rzymskie. Idę po archeologa, bo przyjechałem z archeologiem z Muzeum Śląskiego. Został oddelegowany. Mamy dzidę laserową, albo nielaserową, którą zmierzymy miejsce, gdzie to być powinno. No i z, jak zdobęd-, zdobędziemy pozwolenia, właściwie archeolog zdobędzie pozwolenia na badania, to dojdzie tutaj do badań archeologicznych. I ciekawe, czy znajdziemy jakąkolwiek jeszcze monetę potwierdzającą to, że te monety tutaj były, albo jakiekolwiek inne ciekawe, ciekawe przedmioty świadczące o tym, że tu takie rzeczy by-, były. I kolejny sygnał w tym hasioku. Kolejny na jakiś głębszy, mały kolor. Co tym razem? Nie dość, że tu śmieci strasznie dużo. Prócz tego te korzenie, jeszcze woda podchodzi. Bardzo słabe warunki do poszukiwań. No ale kto powiedział, że ma być łatwo? Po wielu miesiącach w końcu udało się zdobyć niezbędne zezwolenia i ruszyliśmy w teren. Właśnie jesteśmy na etapie weryfikacji i poszukiwań. Jeżeli chcecie, by pojawił się o tym odcinek, dajcie kciuka w górę. A w komentarzu napiszcie, co chcielibyście, by pojawiło się w takim odcinku. Może coś szczególnie Was interesuje. Jest! <laughs> Ale jaki stan! Jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, które wrzucam nie na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał.